Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do kolejnej recenzji, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco z każdą recenzją. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest nowoczesny smartwatch Roneberg RQ529 dla dzieci. Lokalizator GPS zaprojektowany dla dzieci w celu zapewnienia ochrony i bezpieczeństwa. Przycisk SOS, dzięki któremu dzieci mogą szybko skontaktować się z rodzicami. Szybki podgląd na mapie Google pozwala zlokalizować dziecko i odtworzyć trasę, którą się poruszało. Krokomierz, monitor snu i budzik różnicują funkcjonalność smartwatcha. Smartwatch jest dostępny w trzech różnych kolorach: niebieski, żółty oraz różowy. Przejdziemy teraz do podstawowych funkcji tego modelu, a więc zaczynając od samego początku. Zegarek ma lokalizator GPS plus LBS oraz posiada wbudowany głośnik i mikrofon. Ma również moduł śledzenia przechowujący informacje o przebytej trasie i funkcję przycisku SOS łączącą się ze strażnikiem. Ma również funkcję ogrodzenia elektronicznego, które pozwala wyznaczyć obszar bezpieczny dla dzieci. Przekroczenie granic aktywuje alarm. Smartwatch posiada też inteligentne podsłuchiwanie urządzeń oraz alarm po zdjęciu zegarka z ręki. Zegarek ma też wbudowany system sprawdzania stanu baterii oraz system powiadomienia o słabej baterii. Połączenie smartwatcha z telefonem i aplikacją mobilną jest bardzo proste. Wystarczy zeskanować kod QR, który znajduje się w ustawieniach zegarka bądź w instrukcji obsługi smartwatcha, a następnie po zeskanowaniu pobrać aplikację i uzupełnić wszystkie potrzebne informacje. Posiada też krokomierz odmierzający przebytą odległość i kroki oraz monitoruje nasz sen. Czas czuwania smartwatcha to nawet do 100 godzin. Odcinek dobiegł już końca. Zachęcam Was wszystkich do zostawienia opinii w komentarzu, co sądzicie o tym modelu. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnej recenzji.